Siemaneczko drodzy widzowie, ja jestem Kaiser Official. Przyjechałem dzisiaj do kamerzystki, żeby nagrać dla was film, chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby nagrywać dzisiaj dla was film, bo no nie wyspałem się, stałem lewą nogą, wszystko mnie wkurza, drażni, wszystko mnie boli. Coś czuję, że to będzie najgorszy dzień w moim życiu, dlatego nie jest to fajne, żeby nagrywać dzisiaj dla was film, ale zrobię to dla was i dla was nagram. A ogólnie na tą kamerzystkę no czekam już z 20 minut, spóźnia się idiotka. Zapraszam was do oglądania filmu, a ja dzwonię do niej, żeby po prostu ruszyła dupę. Piąteczka, subskrybujcie, lajkujcie i zapraszam do oglądania. Dobra, moja kamerzystka jest już na miejscu. Powiedz nam, kamerzystka, czemu musiałem na ciebie czekać 30 minut? Co ty robiłaś? Że się tak spóźniłaś?
Ogarniałam się do wyjścia, wiesz?
Oh, no jakoś chyba ci to słabo wyszło, no ale dobra, mniejsza z tym. Okej, oprócz tego, że mieliśmy nagrywać dzisiaj tutaj film, to prosiłaś mnie o coś, tak? O co ci wtedy chodziło? Co miałem dla ciebie zrobić?
Tak. No chciałam porobić sobie zdjęcie.
No ale jak zdjęcia?
Jakieś fajne, ciekawe.
Ja bym chciał takiego paszteta w ogóle oglądać, bo ja nie wiem. Gdzie ty chcesz to wrzucać?
No proszę, no weź, no.
Nie, nie dostaniesz żadnych zdjęć, powiedziałem, nie zrobię ci.
No weź, proszę cię.
Nie zrobię ci żadnych zdjęć i się odsuń ode mnie.
No proszę, słoneczko.
Odsuń się ode mnie, kobieto, psycholu. Nie, wal się, nie dostaniesz żadnych zdjęć.
No proszę.
Nie, nie dostaniesz żadnych zdjęć.
No proszę, no weź.
Nie, nie. Odwal się ode mnie, psycholu.
No weź, no. Obiecałeś.
Dobra, odwal się, dobra, zrobię ci te zdjęcia, ale się odwal. Odczep się i mnie nie dotykaj.
No dobrze.
Masakra, widzicie, jak ja mam ciężki dzień, jeszcze nie, że musiałem czekać na tą wariatkę, to jeszcze mnie męczy i mi nie daje spokoju. Dobra, gdzie chcesz to zdjęcie robić? Jedziemy moim autem, twoim, czy jakim?
No, moim samochodem.
Sam. A masz Porsche, czy nie?
No, coś podobnego.
No dobra, no to prowadź mnie, gdzie masz ten w ogóle samochód. Dobra?
No dobra, chodź.
Chodźcie, idziemy. Kamerzysta daleko jeszcze, już idziemy godzinę drogi i co? I gdzie jest ten samochód?
No chodź, chodź.
Co ty zaparkowałeś na końcu świata? Już mnie nogi bolą.
Nie marudź.
Nogi już mnie bolą, kurczę. Gorszego dnia w życiu chyba jeszcze nie miałem, naprawdę. I chyba nikt nie miał ode mnie, naprawdę. A czemu się zatrzymałaś? O co ci chodzi?
No już jesteśmy przy aucie.
Co już? No ale ja tu nie widzę żadnego Porsche.
No jak nie, tutaj stoi.
No ale to jest Porsche? Ja ci powiedziałem, że masz samochód podobny do Porsche.
No jest, no podobny.
No ale to jest...
No ten sam kolor ma.
No jak ten sam... Ja nie mogę.
No podobny kolor do Porsche, no takie jaki ma.
Naprawdę, z kim ja się zadaję? Przecież... Nie no. Ratujcie mnie, ratujcie mnie, naprawdę. Czemu ja muszę mieć zawsze pod górkę? Co to? Ja mam mieć Porsche, a to co to kurwa jest? Co to jest? To jest jakiś złom. Przecież ile to ma lat? 30?
Ile?
No blisko jesteś.
No ile ma lat?
No 27.
Ja. Przecież to już podchodzi chyba pod muzeum. I ty myślisz, że ja się poniżę i wsiądę do takiego samochodu? Ty się w ogóle szanujesz? Przecież ty ja bym wolał chyba hulajnogą elektryczną jeździć niż takim samochodem, albo chodzić pieszo. Ach, wstyd mi jest za ciebie, naprawdę wstyd. Nie oglądajcie tego samochodu, naprawdę. 30, przecież to nawet nie ma airbagów. Jak ty... Przecież to samochód wygląda, jakby miał się zaraz na zakręcie rozwalić. Rozsypać. Nie, nie ma takiej opcji, ja do niego nie wsiadam, kamerzystka, zawiodłem się na ciebie. Pff, idziemy pieszo. Daleko stąd jest pieszo?
Jakieś 20 minut drogi. Pieszo.
No to ja wolę iść pieszo, bo ja tym trupem naprawdę nie zamierzam. Nie zamierzam tym trupem jechać. Chodź, idziemy. Chodź, idziemy.
No okej.
Zawiodłem się naprawdę, kamerzystka. Ostatni raz mi taki numer wywinęłaś, bo naprawdę skończy się wspólne nagrywanie, znajdę sobie kogoś innego. No, a wy, drodzy widzowie, subskrybujcie ten kanał i zostawcie lajka. Dobra? Z góry dzięki. Dobra, chodź, idziemy. Kamerzystka. Mieliśmy iść 20 minut. Idziemy już 2 godziny. Mi się chce pić. Nie mam nic do picia. Masz w ogóle coś do picia?
Nie mam.
Ty też nie masz nic do picia. Powiedz mi, jest tu gdzieś jakiś sklep?
No jest zaraz tutaj, za rogiem.
Bo zaraz wyschnę, naprawdę. 2 godziny już idę. Ty mnie chcesz wykończyć chyba. Nie wiem. Ty zdenerwowałaś mnie. Tyle czasu stracić na ciebie. Dobra, chodź do sklepu. Chodź. Chodź, bo uschnę. Są jakieś jaja? Czemu ten sklep jest zamknięty? Czemu jest zamknięty sklep? Powiedz mi, wytłumacz mi to.
No bo dzisiaj niedziela.
No i ja pierdzielę.
Zapomniałam.
No tak.
Niedziela.
Chodź, kamerzysta. W ogóle nie. Chodź szybciej. To miasto w ogóle nie podoba mi się tu, gdzie ty mieszkasz. Jak ty w ogóle możesz tutaj mieszkać? To miasto w ogóle nie ma takiego połysku życia. Śmierdzi tu biedą, starymi ludźmi. Nie podobają mi się takie klimaty. Następnym razem ty przyjeżdżasz do mnie, dobra?
Dobra.
No. Chodź, nie wiem, może jakaś żabka będzie otwarta. Będzie otwarta? Żabka chyba powinna być otwarta. Tak? Będzie?
Chyba tak.
Dobra, chodź poszukamy jakiegoś żabce. Ty patrzcie, jak ktoś chce zobaczyć, jak ktoś chce wiedzieć, jak wygląda kamerzystka, to proszę zobaczyć. Tam masz portret kamerzystki. Kamerzystki. Widzisz? Jaki portrecik? Więc tak wygląda moja kamerzystka. No, przynajmniej jest bardzo, bardzo podobna. No, dobra, idziemy. Idziemy. Uuu.
Kamerzystka, już 5 godzin, 5 godzin idziemy. Miało być 20 minut, idziemy 5 godzin, ja jestem już naprawdę mega odwodniony, nic nie piłem przez te 5 godzin. Powiedz mi, gdzie my w ogóle jesteśmy i za ile w końcu dotrzemy na te miejsce, gdzie chcesz robić te głupie fotki swoje.
No zaraz będziemy, 5 minut, obiecuję.
Na pewno, bo już za chwilę będzie padać.
Tak.
No pokaż niebo, jak wygląda niebo. Masakra, naprawdę. Dzisiaj mam dzień totalnie mega, mega wyrąbany. 5 minut i kończymy. Masakra.
Konrad, stój.
No czego chcesz, kobieto? Czemu tak się ociągasz?
No nie widzisz tutaj czegoś? Nie zauważyłeś tutaj czegoś?
A co mam widzieć? To, co zauważyłem, to ci już powiedziałem na początku filmu, tak, że mało jesteś ładna, tak? A co mam zauważyć? To są drzewa, krzaki, pokrzywy.
No tutaj 20 zł leży.
No i...
Mogę je podnieść?
Ale jak to? Chcesz je podnieść? Dlaczego? Ja je znalazłem.
Jak to ty je znalazłeś?
No znalazłem i podniosłem, tak? Widzowie są świadkami, że podniosłem, znalazłem 20 zł. No po co ci te 20 zł? Przecież ja za to nawet bym sobie bokserek z Armani nie kupił. W ogóle, słuchajcie, jaka bieda, nie? Znalazłem 20 zł. Przecież to jest bieda. To jest wstyd aż. Znaleźć 20 zł. Jak tutaj mieszkają biedni, naprawdę biedni ludzie, że gubią naprawdę takie małe nominały. U siebie w mieście, jakbym znalazł cokolwiek, to albo byłby to złoty Rolex, albo byłoby to 500 euro, czy tam na przykład 500 dolarów, czy 500 złotych, ale nie 20 złotych. To już, że tak powiem, możecie sobie pomyśleć, jacy biedni ludzie tutaj mieszkają, że gubią naprawdę takie małe nominały. Ja je ogólnie podniosłem z tego względu, raz, że dla orzełka, który tutaj jest, i dwa, po prostu no nie lubię takiego klimatu, jak na przykład są jakieś, no lubię po prostu czystą przyrodę, tak? To mogę podnieść, jakoś to wykorzystać i tyle, tak? Chcesz, kamerzystka, te 20 zł? Chociaż,
No bardzo chętnie.
ale nie dam ci ich.
A dlaczego?
No bo nie zasłużyłaś, no nie? Dzisiaj mnie cały dzień mnie wkurzałaś, oszukałaś mnie z Porsche i w ogóle no nie uważam, żeby zasłużyła na te pieniążki, ale poznasz moje dobre serce i się mogę z tobą podzielić. Chcesz?
Okej, super.
Dam ci, ale chcesz?
No chcę.
No to podzielę to i dam ci 20 zł, dobra?
Ale jak to mi dasz 20 zł? No podzielisz i dasz 20 zł?
No nie, no dam ci 20 zł. Ja będę miał i ty, ja będę miał i ty.
Dziwne.
No, patrz.
Tak się dzieli pieniążki. Mi nie śmierdzi forsa, naprawdę mi nie śmierdzi forsa.
No,
Które chcesz 20 zł? Te czy te?
ale przecież ja nic za to nie kupię.
No przecież ja też za to nic nie kupię. Już ci mówiłem, że nawet za to bym nie kupił sobie bokserek z Armaniego, tak? No to masz. Chciałeś 20 zł? No to masz. No weź to! Ale ty masz brudne łapska, kobieto. No i podnieś to teraz. Albo nie. Ja to podniosę. No i co? No i masz 20 zł, żeby było widać, że ci dałem 20 zł. Sobie też schowam na czarną godzinę. Nie no dobra. Także idziemy dalej, tak? 5 minut mówiłaś.
Tak, tak, 5 minut.
No to chodźmy. Kamerzystka, długo będziemy jeszcze szli?
No jesteśmy już na miejscu.
Ale jak to jesteśmy już na miejscu? Tutaj szedłem 5 godzin, kobieto, z tobą. Gdzie ty mnie zaprowadziłaś? Gdzie my w ogóle jesteśmy?
No fajne miejsce do robienia zdjęć. Idealne.
Ty to nazywasz fajnym miejscem? Przecież tu jest żałośnie. Ja szedłem 5 godzin, żeby co? Żeby zobaczyć plac zabaw? Czy jakiś durny labirynt? 5 godzin szedłem? No ciebie nawiedziło, kamerzystka? 5 godzin mnie tutaj... No nie no. Masakra. Takiego dnia jak ja to chyba jeszcze nikt nie miał. Dobra, gdzie chcesz te zdjęcia? Zaraz ci je zrobię.
No najlepiej tutaj myślę, że będzie najlepiej.
Dobra, to daj, zaufaj mi. Daj mi ten aparat.
Okej.
Dobra, kamerzystka, teraz ty się odwrócisz, ja policzę do 5. Jak policzę do 5, to ci zrobię fajne, prestiżowe zdjęcie, dobra?
Okej.
No i jak policzę do 5, to ty masz dać ręce do góry, ja ci wtedy zrobię zdjęcie, dobra? Dobra, raz, dwa, uciekamy o nie. 3, 4, 5. Uciekamy od niej. Masakra. Ona jest jakaś nienormalna. Bez kitu. Jakaś to jest wariatka. 5 godzin zmarnowała mi. Ech. Uff. Masakra. Ona myślała, że jej zdjęcie zrobię. No chyba nie. Nie zasłużyła na to, żebym jej zrobił zdjęcia. Dobra, chodźcie się schowamy, żeby nas nie znalazła do labiryntu. Uff. Masakra. No, sami widzieliście, jaki miałem dzisiaj ciężki dzień. No najgorszy chyba w moim całym życiu. Nie miałem gorszego dnia od tego. I chyba nikt nie miał gorszego dnia od mojego. Nikomu nie życzę takiego dnia. Tym bardziej z taką wariatką. Chodźcie się tutaj szczaimy, bo ona chyba idzie. Chyba nas już szuka. Dobra, schowamy się tutaj. Ja zaraz jadę do domu. Kończymy ten film. Ty tam na dole, ty tam na dole, zostaw subskrypcję oraz łapkę w górę. Wbij też do mnie na Instagram, zostaw od razu followa, jakiś fajny, pozytywny komentarz. I co? I widzimy się na kolejnym filmie, dobra? No, także dzięki, że obejrzałeś film do końca i pozdrawiam, siema.